Shrek to jeden z ulubionych filmów mojego dzieciństwa. Nie jestem w stanie policzyć, ile razy oglądałem pierwszą i drugą część. I gdy tylko usłyszałem, że planowane jest stworzenie Shreka pięć, niezbyt się ucieszyłem. I chyba nie bez powodu. Próba przywrócenia starej marki do życia może okazać się wielką klapą. I najpewniej każdy z was, kto obejrzał już trailer filmu, ogromnie się zawiódł. Jednak zadajmy pytanie, czy słusznie? A co jeżeli powiem wam, że to nie jest żaden trailer? Dzisiaj przeanalizujemy to na chłodno. Nie tylko przeanalizujemy to, co wrzucił Universal, ale także prześledzimy historię tej animacji, jej wzloty i upadki. Zastanowimy się, czy jest to koniec Shreka. Aby zrozumieć, co poszło nie tak, najpierw musimy przyjrzeć się temu, co sprawiło, że Shrek stał się tak wielkim fenomenem. DreamWorks doskonale wykorzystało moment, w którym animacje zdominowane były przez cukierkowe historie Disneya, w których wszystko zawsze kończyło się dobrze, a księżniczki i ratujące je książęta były idealne. Shrek był natomiast czymś kompletnie odmiennym. Był to jeden wielki roast na te wszystkie utarte disneyowe schematy. Główny bohater to odrażający ogr, który nie chciał nikogo ratować, miał dosyć świata i ludzi, a zamiast wdzięcznych piosenek dostaliśmy humor pełen ironii. Do tego mieliśmy pełno popkulturowych nawiązań, a żarty ze Shreka dosłownie przeszły do historii i były aż za mocne. Twórcy bawili się schematami, jednocześnie tworząc własną, spójną i emocjonującą historię. Było to coś nowego, świeżego, coś, czego nikt wcześniej nie stworzył. Sukces pierwszej części sprawił, że kontynuacja była wręcz nieunikniona. Shrek dwa to jest przykład tego, jak należy robić sequele. Rozwijał historię, nie powielając schematów pierwszego filmu. Tym razem Shrek nie musiał już nikogo ratować. Zamiast tego wchodził w nową, życiową sytuację. Poślubił Fionę i musiał odnaleźć się w świecie, którego nigdy nie chciał. Być częścią rodziny królewskiej. Dodanie rodziców Fiony, a zwłaszcza ojca Harolda, wprowadziło nową dynamikę. Film był zabawny, błyskotliwy i nadal pełen emocji. Nowe postacie, takie jak kot w butach czy wróżka chrzestna, nie były wciśnięte na siłę, a ich obecność miała realne znaczenie dla fabuły. To właśnie w tej części DreamWorks osiągnęło idealną równowagę między humorem, akcją, a wątkami emocjonalnymi. Jednak trzecia część zaczęła zdradzać pierwsze objawy zmęczenia materiału. Był to moment, w którym DreamWorks postawiło na schematyczne podejście do sequela, zamiast starać się wyznaczać nowe standardy. Fabuła stała się bardziej przewidywalna, humor mniej wyrazisty, a emocjonalny ciężar historii zniknął niemal zupełnie. Wątek szukania następcy tronu młodego Artura nie angażował już tak jak relacje z poprzednich części. Zniknął gdzieś ten efekt świeżości. Czwarta część miała być powrotem do korzeni, historią bardziej osobistą, emocjonalną o Shreku, który przeżywa kryzys wieku średniego. I niestety, choć pomysł był ciekawy, to wykonanie pozostawia wiele do życzenia. Fabuła opierała się na alternatywnej rzeczywistości, w której Shrek nigdy nie uratował Fiony. Choć sam koncept jest ciekawy, to finalny efekt wydaje się być trochę nijaki. Zabrakło świeżości, a humor nie bawił już tak jak kiedyś. Nie zmienia to faktu, że fani odebrali co do zasady ostatnią część w miarę dobrze, nawet jeżeli Shrek Forever nie stał się tak popularnym i rozchwytywanym filmem. Wiemy jedno. DreamWorks doszło do ściany i nie mogło już wycisnąć Więcej z tej serii, co jasno wskazywało, że czas zakończyć. Wydawało się, że to koniec. Jednak po zakończeniu DreamWorks nadal starało się wycisnąć jak najwięcej ze Shreka. Kot w butach był pierwszym spin-offem, który mimo że był przyzwoity, to nie miał już tej samej magii i opierał się na powtarzalnym humorze. Zupełnie inaczej było z filmem Kot w butach Ostatnie życzenie, który dosłownie rozbił bank. Piękna animacja, która wyglądała jak namalowana farbami olejnymi, ogromna głębia postaci i niezwykła historia trzymająca w napięciu. Film stał się ogromnym hitem. Fani Shreka zauważyli kilka ciekawych szczegółów. W filmie widzieliśmy ujęcie, w którym kot w butach i Shrek spacerują razem z osłem, a na końcu widzimy, jak kot w butach płynie do za siedmiu gór ogrodu, gdzie królem jest król Artur. Sugerowało to, że twórcy mają w planach produkcję piątej części. W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Shrek pięć został oficjalnie zapowiedziany. Początkowo premiera była zapowiadana na lipiec, ale przesunięto ją na grudzień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie dostaliśmy tak naprawdę zbyt wiele informacji co do szczegółów i mogliśmy tylko spekulować. Fani sądzili, że styl animacji będzie podobny do tego z Kota w butach. W głębi miałem też nadzieję, że twórcy nie stworzą animacji typowo dla małych dzieci, wiedząc, że przecież widzowie Shreka dorośli. Nikt z nas przecież nie chce, aby Shrek pięć był jakimś brainrotem, tylko piękną i głęboką historią. I tak nastał dwudziesty siódmy luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Universal Pictures kompletnie niespodziewanie wypuściło trzynastosekundowy trailer Shreka. I od czego to w ogóle zacząć teraz? Wiem, że inni twórcy mocno pojechali po zapowiedzi i tak naprawdę skreślili tego Shreka pięć, ale spójrzmy nieco chłodniejszym i bardziej racjonalnym okiem. Po pierwsze, nie jestem do końca przekonany, czy powinniśmy sądzić, że jest to trailer i że właśnie tak jak w trailerze będą finalnie wyglądać postacie. Do premiery jeszcze naprawdę dużo czasu, a sam film wrzucony przez Universal nie nazywa się Shrek pięć Trailer, w końcu ten klip też trwa tylko trzynaście sekund, a jego tytuł po polsku brzmi Shrek pięć Ogłoszenie obsady. Zapamiętajcie to, bo do tego wątku jeszcze wrócimy. Początek rozpoczyna się muzyczką znaną z każdej części Shreka. Widzimy magiczne lustro, które pojawiało się w poprzednich częściach. Szczególnie znamy je ze Shreka jeden, gdy Lord Farquaad wybierał kandydatkę na swoją żonę. Pierwsze, co zwróciło moją uwagę i pewnie też was wszystkich, to styl animacji. Z jakiegoś powodu twarz magicznego lustra wygląda na przykład jak e, gigachat. Po chwili okazuje się, że lustro to jest czymś w rodzaju TikToka. Pojawiają się internetowe memy ze Shrekiem, które kilka lat temu cieszyły się dużą popularnością. Jako like, komentarz i udostępnienie służy gwiazdka z nieba, co nawiązuje między innymi do kota w butach Ostatniego Życzenia. Piórko kojarzy mi się jedynie z tą gęsią rumpla, a na dole oczywiście wieża, w której była zamknięta Fiona. Takie zabiegi są dość ryzykowne i wstawienie TikToka, social mediów do magicznego świata w mojej opinii po prostu nie pasuje. Od razu w głowie zapala się jakaś lampka, że film może być zwyczajnym brainrotem. Po chwili widzimy Shreka, Fionę, osła i ich córkę Felicję, co możemy wywnioskować po związaniu włosów. Swoją drogą jest to akurat bardzo ciekawy detal. Dowiedzieliśmy się też, że to właśnie Zendaya podłoży jej głos w oryginalnej wersji językowej.
Największe oburzenie wywołał oczywiście styl animacji, a zwłaszcza wygląd postaci. Spodziewałem się tego, że twórcy sięgną do nowego, bardziej innowacyjnego stylu, ale szczerze mówiąc miałem nadzieję i wiem, że jest to chyba dosyć, no, niepopularna opinia, że animacja Shreka pięć będzie przypominać tą, która wygląda jak farba z Kota w butach Ostatnie Życzenie. Tutaj jednak, e, no cóż, wiele osób powiedziało zresztą, że to wygląda, jakby było stworzone przez A I. Czy napisał to chat G P T? Zwyczajnie wygląd postaci nie przypomina kompletnie tych z poprzednich części. Shrek ma jeszcze bardziej jajowatą głowę i wielkie oczy, osioł to już kompletnie przeszedł jakąś niezrozumiałą przemianę. Nawet w Shreku Forever, gdy zmieniono wygląd osła w porównaniu do pierwszych części, to nie było to tak rzucające się w oczy jak tutaj. Fiona zupełnie nie przypomina swojej oryginalnej wersji, ma spłaszczoną twarz i razem z tymi zębami wygląda po prostu śmiesznie. Córka Felicja, która pewnie przechodzi przez jakiś okres buntu, co możemy wywnioskować po kolczyku w nosie, nie wywołała jakiegoś oburzenia, bo w końcu widzimy ją pierwszy raz w nastoletniej wersji. Cały styl animacji poszedł w stronę bardziej dziecięcego, co widać także po Pinokiu. Tu pojawia się mój pierwszy zarzut. Poprzednie części ciekawie kontrastowały swoją powagą animacji i kompletnie niespodziewanym humorem. Natomiast tu wydaje się, jakby twórcy poszli z ogólnym trendem innych. Postacie w zapowiedzi wyglądają po prostu słodko, a chyba no nie taki był zamysł Shreka. Całość przypomina mi wręcz, nie wiem, Toy Story czy inne animacje Pixara. Shrek jeden charakteryzował się wniesieniem całkowicie nowej jakości i czegoś zupełnie niespodziewanego i świeżego. Coś jak wtedy, gdy Tarantino wypuścił Pulp Fiction. Wiecie, to było wielkie wow, nie było czegoś takiego wcześniej. Wiele osób zadaje sobie teraz pytanie, czy jest to koniec Shreka. I odpowiedź nie jest jednoznaczna. Jeżeli rzeczywiście ta krótka zapowiedź będzie odzwierciedlać Shreka pięć, to nie zapowiada się dobrze. Ja ogólnie zawsze mam problem ze wskrzeszaniem starych filmów, powracaniem do nich po wielu latach, gdyż najczęściej jest to ogromna klapa. Wedle tej zapowiedzi śmiało możemy sądzić, że Shrek pięć będzie skierowany do dzieci. A przecież Shrek jest produkcją, która wręcz łączyła pokolenia. I nie wiem jak w waszym przypadku, ale na przykład u mnie rodzice, a szczególnie mama, uwielbia Shreka. Jedne żarty były dla dzieci, drugie dla dorosłych i każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Zapowiedź natomiast wygląda jak brainrot stworzony dla małych dzieci, aby po prostu zarobić kasę. Szczególnie z wrzucaniem social mediów TikToka, co kompletnie nie pasuje i wręcz zaburza ten baśniowy klimat, baśniowy świat. To po prostu się gryzie. Jednak prawda jest taka, że telewizja i animacje dla dzieci mają swój boom za sobą. Czasy, gdy dzieci zasiadały przed ekranem, aby obejrzeć swoją ulubioną animację, już minęły. Dziś młodsze pokolenie przeszło na influencerów, Minecrafterów i TikToka. Na krótkie, szybkie treści, które natychmiast przyciągają uwagę. Świat rozrywki zmienił się diametralnie. Czy DreamWorks naprawdę stworzyłoby Shreka pięć z myślą o małych dzieciach? Szczególnie po ogromnym sukcesie Kota w butach Ostatnie Życzenie, który był skierowany typowo do starszej widowni? Warto przypomnieć, że wiele mam młodszych dzieci skarżyło się na to, jak mocny jest film. Zbyt mroczny, czasami przerażający, a pociechy uciekają z płaczem.
To są autentyczne komentarze z Filmwebu, ok? A jednak film okazał się być ogromnym hitem. To pokazuje, że studio doskonale wie, czego oczekują współcześni widzowie. Tym bardziej dziwi mnie reakcja na ten krótki klip. Praktycznie nikt nie zwrócił uwagi na to, o czym wspomniałem wcześniej. To nie jest trailer, a jedynie zapowiedź obsady, w której znalazła się między innymi Zendaya. Czy naprawdę powinniśmy uważać, że jest to finalna wizja filmu? Przecież premiera jest planowana dopiero na grudzień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Do tego czasu jeszcze naprawdę wiele może się zmienić. DreamWorks, zwłaszcza po sukcesie Kota w butach, zdaje sobie sprawę, czego oczekują fani. Prawdę mówiąc, wątpię, aby Shrek pięć finalnie był brainrotem. Wręcz przeciwnie, sądzę, że studio celuje w coś znacznie większego. I teraz powiem wam coś, co wyda się być naprawdę kontrowersyjne, ale co jeżeli to wszystko jest genialną strategią marketingową? Pomyślcie o tym. Czy naprawdę uważacie, że DreamWorks, wielka korporacja zatrudniająca ogromną ilość specjalistów od P R-u, marketingu, nie przewidziałaby tak negatywnej reakcji na całkowitą zmianę stylu Shreka? Możliwe, że celowo wywołano kontrowersję, aby stworzyć szum wokół produkcji i zwrócić uwagę zarówno nowych, jak i starych fanów na nadchodzący film. W końcu w dzisiejszych czasach najcenniejszą walutą jest uwaga. Nic nie generuje większego hype'u niż zamieszanie i emocjonalne reakcje fanów. A być może w oficjalnym trailerze studio wkroczy niczym ten książę na białym koniu i pokaże, co naprawdę ma. Czy mam pewność, że tak właśnie jest i że tak będzie? Oczywiście, że nie. Ale patrząc na całą sytuację, ten scenariusz przynajmniej dla mnie jest w jakimś stopniu prawdopodobny. Nie oceniajmy już teraz Shreka pięć na podstawie kilkunastosekundowej zapowiedzi, która nawet nie jest nazwana trailerem. A jeżeli okaże się, że Shrek pięć naprawdę będzie tak wyglądał i zostanie tym brainrotem, to zdecydowanie zniszczy to naszą produkcję na zawsze. Dlatego miejmy nadzieję, że moja teoria okaże się być zgodna z prawdą.